Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, włączcie sobie dzwoneczek i koniecznie zostawcie komentarz pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło. Zaczynamy cały film nowości, więc zostańcie do końca. Na końcu piękna lampka. No po prostu mm, megaśna. Dobra, mamy tu szklaneczkę i szklanka jest, ym, szklanka jest, słuchajcie, taka holograficzna. Ym, i ona jest za piętnaście złotych. Ona jest z rurką, słomką e, szklaną. Następnie mamy butelkę. O, myślałam, że one są szklane, ale dobra. Mamy tutaj butelkę siedemset, yy, słońce świeci mi, siedemset mililitrów. siedemset? Tak. I kosztuje dwanaście złotych. Dalej, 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 dalej. Poczekajcie, muszę tu podciągnąć sukienkę sobie trochę. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne kubki! A jutro będą jeszcze bardzo podobne. No, ale to zobaczycie jutro już w przeglądzie. I ten kubek kosztuje czterdzieści złotych. No, ale wiadomo, że te kubki są trochę droższe. Zobaczcie, czy czterdzieści pięć nawet. I tu mamy jeszcze fioletowy. Te są ładniejsze od tych poprzednich, które były. Te mi się chyba bardziej podobają, bo mają taką metalową zakrętkę, a tamte mają plastikową. Dobra, tu mamy, zobaczcie, takie butelki o pojemności dziewięćset mililitrów. I te butelki, te ceny to by mogli jeszcze robić mniejsze. dwadzieścia złotych kosztują. dwadzieścia złotych kosztują te butelki i one są, powiem Wam, że fajne do wody, mimo tego, że to jest też plastik. Ja mam taką dużą, chyba dwulitrową i naprawdę fajnie mi się sprawdza. E, idziemy dalej. Tu mamy jakieś koszyczki. Zaraz zerkniemy. O, <laughs> tak dawno nie było szczotek do kibla, nie dziewczyny? Kto ogląda mnie od początku, ten będzie wiedział, o co chodzi. Tutaj są takie, zobaczcie, drewniane dodatki do tych y, dozowników. I ten dozownik to jest nowość, kosztuje dychę. Przynajmniej u nas tego nie było, ale były te, które Wam pokażę. I ja mam osobiście sama w domu już może ze dwa lata. I ten kosztuje osiem złotych. I powiem Wam, że to drewno po jakimś czasie naprawdę się brzydkie robi. Już u mnie teraz, jak ja mam tak tyle czasu, to się brzydkie to zrobiło. No i tu mamy jeszcze, no wiecie, szczotkę do, do toalety. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. No i jest zwykła, nie, nie jest niezwykła. <laughs> Chodzi mi o to, że zwykły ma te włosy, nie? Jeszcze sprawdziłam, ile na pewno kosztuje, bo ja też poszukuję ostatnio. E, bo są jeszcze silikonowe. O to chciałam powiedzieć, jejku, tyle tutaj rozmowy na temat szczotki. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Zaraz zobaczymy, czy coś tutaj w ogóle mamy, bo ostatnio Wam pokazywałam trochę tutaj rzeczy, więc tylko sobie zerknę i Wy też sobie możecie zobaczyć, ile osłonek znowu wjeżdża do Pepco.
Ale widzę, że jest nowość, oczywiście <laughs> bardziej dla dzieciaków. Zobaczcie, jak ktoś lubi króla lwa, to zobaczcie, mamy tutaj takiego kwiatuszka w takiej oto doniczce. Wczoraj Wam pokazywałam właśnie tą nową kolekcję, bo jeżeli macie ochotę, to sobie tam cofnijcie się do wczorajszego mojego przeglądu i wtedy będziecie widzieli tę kolekcję, a ta ym, dekoracja kosztuje dwadzieścia złotych. No wiadomo, do dzieci, do pokoju. <laughs> Dzieci nie muszą podlewać kwiatków. Proszę bardzo, takie piękne mordki. Idziemy dalej. Jak ktoś nie widział wczorajszego, to też były ramki, ale nie idziemy, poczekajcie, bo tu widzę fajną roślinkę. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. I takie piękne, zielone wybarwienie ma na końcach. Zobaczcie, tak wygląda. No powiem Wam, że coraz ładniejsze te sztuczne rośliny robią. Ta mi się na przykład bardzo podoba. No i storczyk. Ojejku, jaki ty malutki. dziesięć złotych kosztuje, trzydzieści centymetrów wysokości. No i zobaczcie, tak może wygląda jeszcze te liście na sztuczne, ale jakbyście tak obkręcili? W życiu bym z daleka nie powiedziała, no nawet z daleka, z dwóch metrów bym nie powiedziała o tak, że to jest sztuczny storczyk. Sama mam w domu żywe i, e, i tak wiecie, na żywo to całkiem inaczej tutaj wygląda. Tu jest jeszcze chyba taka girlanda D I Y, możecie sobie tutaj sami ją zrobić, kosztuje dziesięć złotych. Myślałam, że to jest jakaś nowość, ale to już, już jest już rozbebrane, o tak powiem. Dobra. Tutaj też te piękne, e, piękne, mm, właśnie, e, piękne ziele-, zielone gałązki, też do dekoracji. No i tu zerkniemy na łazience, nie ma, nie ma, nie ma, dalej nic nie ma, ale teraz Wam pokażę cudowną rzecz. Po prostu ta lampa jest świetna, jest prosta, ale jest naprawdę świetna i pewnie już ją widzicie, bo ona tu stoi i ona się do mnie już uśmiecha, tylko zakręciłam tutaj, to od razu ją widzę i Wam ją tutaj pokażę. Zobaczcie. Tak wygląda. Jak ktoś ma taki, mm, taki boho styl, to będzie fajnie to wyglądało. I na pewno pięknie, e, będzie, mm, przenikało światło przez te sznureczki, bo to są takie sznureczki. E, I zaraz zobaczymy, jaka cena tej lampy. Spadniemy z krzesła. sześćdziesiąt pięć złotych. No to jeszcze wiecie, to jeszcze nie jest taka, mm, taka wysoka cena. E, tutaj ona wygląda tak, proszę bardzo. A tu mamy, zobaczcie, z pięćdziesięciu na trzydzieści pięć, też mamy lampę i zobaczcie, możecie sobie kupić za trzydzieści pięć złotych. Tu jest jeszcze, zobaczcie, taka do złożenia. Kosztuje dwadzieścia złotych i widzicie, ona jest na baterię, więc też fajnie, to też taka nowość, taki grzybek. Taki grzybek, dobra, to mamy misia.
Idziemy dalej. A nie, jeszcze nie idziemy, jeszcze nie odejdę, bo zobaczcie, te czerwone ceny do mnie tak przyciągają, ale tu jest hicior po prostu. Z czterdziestu pięciu, no, no może na trzydzieści pięć, tylko dychę, ale już za dychę taką lampkę, za trzy dychy, trzydzieści pięć taką lampkę, <laughs> przepraszam. No to naprawdę fajnie. Idziemy dalej. Dalej widzę jakiś nowy stolik. Wow, on musi być nowy, bo nie widziałam go nigdy. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, już cenę widzę, ale poczekajcie. Taki. O, zobaczcie. Widziałam też takie podkładki na stół. czterdzieści dwa na czterdzieści dwa na czterdzieści sześć centymetrów. To jest nowa kolekcja, tak? To jest znaczek nowej kolekcji, więc jeżeli ktoś potrzebuje takiego stolika, to proszę bardzo. Tutaj, jeżeli ktoś ma dzieciaki, zobaczcie, możecie kupić taki wieszaczek do dzieciaków do pokoju, czy gdzieś po prostu w wiatrołapie, czy tam, nie wiem jak u Was się to mówi, u nas się mówi korytarz, można powiesić niżej dzieciakom, żeby sobie kurteczki odwieszały. piętnaście złotych kosztuje, więc też fajna cena, nie? Tam jakieś pierdu pierdu dla dzieciaków, oczywiście na samym początku. No i tu muszę Wam jeszcze pokazać, bo jest parę nowości. I zaczynamy, zaczynamy. Zaczynamy od misia Zdzisia. Tylko misio Zdzisiu, co on robi? W kolorze srebrnym, taki misio, ale nie, to zawsze są jakieś... A, no widzicie, tak myślałam, że to skarbonka, więc to jest skarbonka, tylko muszę go tutaj tak położyć na sekundę, bo te ceny po prostu <laughs> nie lubię ich. No ale to już jest lepsza niż taki jakby miał wisieć i spadać co chwilę. siedem złotych kosztuje taki misio skarbonka. No nie wiem, co tutaj wkładać do tej skarbonki. Chyba cały czas by musiał być rozbijany. Bardziej taka dekoracyjna ta skarbonka. Tu mamy, yy, tu mamy serwetnik za osiem złotych. Taki, taki prosty serwetnik, też bardzo fajnie to wygląda. Metalowy, jakby ktoś się pytał. Yy, są fajne talerzyki, już Wam pokazuję. Jest w kolorze białym, zaraz drugi kolor Wam pokażę. Takie listki. I te listki kosztują dwanaście złotych. Jest jeszcze w moim kolorze, <laughs> moim cygańskim kolorze, że tak powiem. Oczywiście nie obrażając tutaj nikogo. Chodzi o to, że złote. Bardzo lubię złoto. Chociaż nie mam dużo dekoracji w domu ze złota. No i oczywiście też dwanaście złotych, nie wiem, bo to cenę sprawdzam. Tu mamy takie małpy. Nie wiem, czy wy to widzicie. Jeszcze są małpy. dziesięć złotych kosztują, jedenaście centymetrów mają wysokości. Tu ma... Tu taka jest, a z prawej strony ma łapy do góry. Bardzo leciutka. Nie wiem, kupujecie takie dekoracje? Bo ja takich dekoracji nie kupuję. Tu jest taca, też bardzo ład-, bardzo ładna, drewniano-metalowa.
I też fajnie ona się prezentuje. I też jest z nowej kolekcji. Zobaczcie, to jest znaczek nowej kolekcji, jakby ktoś nie widział. I ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Te tace są naprawdę w niedużej cenie, bo w innych sklepach to czasami po prostu za głowę się można złapać. No i takie lale. Ja powiem wam, że coś mi się kojarzy, że kiedyś były, ale nie wiem. Coś mi się kojarzy, że kiedyś były, ale albo ich dawno nie było, <laughs> albo jakieś inne trochę zrobili. dwadzieścia złotych kosztuje. No i oczywiście tutaj mamy już mm, reniferka, sarenkę, renifer chyba. Yy, także widzicie, mm, już tutaj się robi e, trochę świątecznie. Pokażę Wam w, jutro w przeglądzie poszewki, bo zrobiłam e, przegląd z poszewkami, z podusiami nowymi. Tu mamy też taki wazon z tej nowej kolekcji i ten kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale też kiedyś był podobny, pamiętacie? Był podobny, tylko, yy, tylko naklejka inna, <laughs> Nowa kolekcja. Więc tak to u mnie wygląda. Co my tu jeszcze mamy? Czy my tu coś jeszcze mamy? Tu już nic, nic więcej Wam nie znajdę. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Dziękuję za wszystkie piękne komentarze. Dziękuję za to, że życzycie mi zdrówka. Z każdym dniem czuję, czuję się już coraz lepiej. Mam nadzieję, że <laughs> wyzdrowieję całkowicie. Ja Was zapraszam oczywiście również na moje vlogi. Udostępniajcie moje przeglądy, moje vlogi, gdzie się da. Życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć.